Czy wiesz, że anioł stróż płacze prawdziwymi łzami, gdy widzi, jak zbliżasz się do Komunii Świętej z sercem pełnym rozproszenia, gniewu lub obojętności? Dzisiaj poznasz prawdę, która może na zawsze zmienić sposób, w jaki przygotowujesz się do tego najświętszego momentu. Święty Padre Pio, który miał dar widzenia duchowego, opowiadał o wizjach, które wstrząsały jego duszą do głębi. Podczas mszy widział aniołów otaczających ołtarz, ale nie zawsze były to łzy radości, które spływały po ich niebiańskich twarzach. Czasami były to łzy bólu, smutku i rozczarowania. Ten wielki stygmatyk opisywał, jak anioł stróż konkretnego wiernego klęka obok niego w ławce, zasłaniając twarz skrzydłami ze wstydu za stan duszy swojego podopiecznego. Wyobraź sobie, istota, która nieustannie widzi oblicze Boże, która wie, czym naprawdę jest Eucharystia, musi patrzeć na nasze serca pełne ziemskich trosk, pretensji, a czasami nawet grzechu ciężkiego. Pierwszą rzeczą, która sprawia ból niebiańskim duchom, to nasze przystępowanie do komunii bez prawdziwego przygotowania duchowego. Nie chodzi tu o przestrzeganie postu eucharystycznego, choć i to jest ważne. Chodzi o stan naszego serca, o to, czy naprawdę zdajemy sobie sprawę, kogo mamy przyjąć. Święta Teresa z Avila w swoich pismach opisuje wizję, w której widziała, jak anioł płacze nad człowiekiem, który przystępuje do komunii, myśląc jednocześnie o zakupach na rynku. Ten anioł mówił do niej, czy nie rozumie, że przyjmuje Króla Królów, czy nie wie, że to ten sam, który umarł za niego na krzyżu? Ta wielka mistyczka opowiadała dalej, że widziała anioła stróża tego człowieka, który ukrywał twarz w skrzydłach, nie mogąc patrzeć na tę obojętność wobec największego daru miłości. Anioł ten płakał tak gorzko, że jego łzy spadały na ziemię jak krople deszczu, a każda z nich była modlitwą o nawrócenie jego podopiecznego. Ale to, co najbardziej boli niebiańskich duchów, to nie nasze słabości czy rozproszenia, bo te rozumieją. To nasze uparte trwanie w gniewie i braku przebaczenia. Kiedy przystępujesz do Komunii Świętej, mając w sercu nienawiść do sąsiada, pretensje do dzieci, czy żal do małżonka, anioł, który cię prowadzi, czuje ból porównywalny do bólu Chrystusa na krzyżu. Dlaczego? Bo wie, że przyjmujesz miłość nieskończoną, podczas gdy twoje serce jest zamknięte na miłość do bliźniego. Święty Jan Maria Vianney opowiadał o sytuacji, gdy podczas komunii widział anioła stróża odwracającego się od swojego podopiecznego, który przystępował do Eucharystii z sercem pełnym nienawiści do własnego brata. Anioł płakał tak głośno, że gdyby można było to usłyszeć ludzkimi uszami, jego lament wypełniłby cały kościół. Ten święty proboszcz z Ars dodawał, że najgorsze dla anioła jest to, że wie, jaka przemiana mogłaby się dokonać w sercu jego podopiecznego, gdyby tylko zechciał otworzyć się na łaskę. Anioł widzi potencjał każdego człowieka, widzi, kim mógłby się stać dzięki godnie przyjętej Eucharystii i dlatego jego ból jest tak głęboki. Błogosławiony Carlo Acutis, młody miłośnik Eucharystii, mawiał, że każda komunia powinna nas przemieniać w żywy tabernakulum. Ale jak można stać się mieszkaniem dla Boga, gdy nasze serce jest pełne goryczy i niechęci? Ten współczesny błogosławiony, który zmarł w tak młodym wieku, rozumiał lepiej niż wielu dorosłych, czym naprawdę jest Eucharystia. Carlo opowiadał o tym, jak przed każdą komunią modlił się do swojego anioła stróża, prosząc go o pomoc w godnym przygotowaniu serca. Widział w aniele nie tylko opiekuna, ale partnera w dążeniu do świętości, towarzysza w drodze do zjednoczenia z Chrystusem. Anioł stróż płacze również wtedy, gdy widzi, że po przyjęciu komunii natychmiast wracamy do naszych ziemskich spraw, jakby nic się nie stało. Wyobraź sobie, przez kilka minut jesteś żywym tabernakulum, mieszkaniem dla Najwyższego, a ty myślisz o programie telewizyjnym, który będziesz oglądał wieczorem, albo o kłótni, którą miałeś rano z rodziną. Święty Jan Maria Vianney opowiadał o tym, jak widział anioła stróża klęczącego przy boku wiernego przez pół godziny po komunii, błagającego go wzrokiem, żeby chociaż przez ten czas pozostał w rozmowie z Jezusem. Ale ten człowiek był zajęty planowaniem swojego dnia, nie zwracając uwagi na tego, który właśnie stał się jego gościem. Proboszcz z Ars dodawał, że anioł w takiej sytuacji przypomina mu wiernego psa, który patrzy z nadzieją na swojego pana, czekając choćby na jedno słowo uwagi. Ale człowiek po komunii często zachowuje się tak, jakby w jego sercu nie mieszkał Król Królów, jakby nie stało się nic nadzwyczajnego. W polskiej tradycji ludowej istnieje piękne powiedzenie: po Komunii Świętej serce jak świątynia. Nasze babcie intuicyjnie rozumiały, że po przyjęciu Eucharystii stajemy się żywymi kościołami. One umiały zachować się w godności tego misterium. Polskie matki uczyli swoje dzieci, że po komunii trzeba iść powoli, mówić cicho, myśleć o Jezusie. To była prawdziwa mądrość wiary, która rozumiała, że obecność Chrystusa w naszym sercu wymaga szczególnej czci i uwagi. Ale czy wiesz, co anioły widzą, gdy przystępujemy do komunii w stanie grzechu śmiertelnego? To obraz, który przerażał nawet takiego świętego jak Padre Pio. Anioł stróż w takiej sytuacji odwraca twarz i płacze tak gorzko, że jego łzy mogłyby zapełnić całą świątynię. Dlaczego? Bo widzi, jak jego podopieczny popełnia świętokradztwo, przyjmując ciało Chrystusa do serca pełnego grzechu ciężkiego. To nie jest tylko złamanie przepisu kościelnego, to jest zranienie samego Chrystusa. Święty Paweł ostrzegał w swoim liście do Koryntian, Kto spożywa ciało i pije krew pańską niegodnie, wyrok sobie spożywa. Anioł stróż wie o tym i cierpi, widząc, jak jego podopieczny ściąga na siebie duchowe nieszczęście. Padre Pio opowiadał, że w takich przypadkach widział, jak anioł stróż rzuca się na kolana przed Najświętszym Sakramentem, błagając o miłosierdzie dla swojego podopiecznego. Te modlitwy anielskie często skutkują tym, że człowiek odczuwa niepokój sumienia i idzie do spowiedzi, zanim będzie za późno. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która być może najbardziej boli niebiańskich duchów: nasze przyzwyczajenie się do cudu Eucharystii. Kiedy komunia staje się dla nas rutyną, czymś, co robimy w niedzielę z przyzwyczajenia, anioł płacze z żalu nad naszą duchową ślepotą. Pomyśl o tym. Przyjmujesz w swoim sercu tego samego Jezusa, którego adorowali mędrcy ze wschodu, przed którym klękali apostołowie, któremu oddali życie tysiące męczenników, a ty traktujesz to jak coś oczywistego, jak należny ci przywilej. Święta Gemma Galgani opisywała wizję, w której widziała dwóch ludzi przystępujących do komunii. Przy pierwszym, który podchodził z rutyny, anioł stał ze spuszczoną głową, smutny jak matka nad niewdzięcznym dzieckiem. Przy drugim, który przygotował się z miłością, anioł śpiewał tak pięknie, że dołączyły do niego wszystkie niebiańskie chóry. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, zostaw komentarz z imieniem osoby, za którą się dziś modlisz. Niech wspólna modlitwa połączy nas wszystkich. Anioły płaczą również, gdy widzimy, jak w momencie otrzymywania komunii rozglądamy się po kościele. Sprawdzamy, kto przyszedł na mszę, jak kto się ubrał, czy śpiewamy tylko ustami, a myślami błądzimy gdzie indziej. One widzą oblicze Chrystusa w hostii i nie mogą zrozumieć naszej obojętności. Święta Gemma Galgani miała wizję, w której widziała, jak podczas jej komunii anioł stróż klęczy obok i śpiewa Bogu dziękczynne pieśni. Ale widziała też inne sceny. Anioły płaczące nad wiernymi, którzy przystępowali do komunii z sercami zimni jak kamień. Ta wielka mistyczka opisywała, jak anioł pokazał jej różnicę między dwiema komuniami. Jedną przyjętą z miłością i przygotowaniem, a drugą z rutyny. Przy pierwszej widziała światłość tak jasną, że oświetlała całe wnętrze kościoła. Przy drugiej ciemność i smutek, które sprawiały, że anioł ukrywał twarz w skrzydłach. Czy pamiętasz swoją pierwszą komunię? Jak bardzo przygotowywałeś się do tego dnia, ile radości było w twoim sercu? Anioł stróż pamięta tamten dzień i porównuje go z każdą kolejną komunią. Czasami musi płakać nad tym, jak bardzo odeszliśmy od tamtej czystości i zachwytu. Polscy męczennicy w obozach koncentracyjnych, którzy nie mogli przyjmować komunii przez miesiące lub lata, płakali z tęsknoty za Eucharystią. Gdy wreszcie mogli ją otrzymać, niektórzy mdleli z wzruszenia. Dla nich każda komunia była darem nie do przecenienia.
Jak bardzo różni się to od naszego codziennego podejścia. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który celebrował mszę za ojczyznę w najciemniejszych czasach stanu wojennego, mawiał, że komunia bez przygotowania i dziękczynienia to jak zaproszenie króla do naszego domu i pozostawienie go samego w przedsionku, podczas gdy my zajmujemy się sprawami błahymi. Ten wielki kapłan i męczennik dodawał, że każda komunia powinna być aktem miłości nie tylko wobec Chrystusa, ale i wobec wszystkich naszych braci, szczególnie tych cierpiących. Jak można przyjmować tego, który oddał życie za wszystkich, a jednocześnie zamykać serce na potrzeby bliźnich? Anioł stróż płacze też wtedy, gdy po komunii od razu wychodzimy z kościoła, nie poświęcając ani chwili na dziękczynienie. Wyobraź sobie, że Bóg Wszechmocy staje się twoim gościem, a ty nie masz dla Niego nawet kilku minut rozmowy. Święty Józef Cafasso, spowiednik świętego Jana Bosko, uczył, że anioł stróż po naszej komunii przez pewien czas adoruje Chrystusa obecnego w naszym sercu. Jeśli my nie czynimy tego samego, anioł zostaje sam w tej adoracji, płacząc nad naszą niewdzięcznością. W dawnej Polsce istniał piękny zwyczaj, że po komunii ludzie klękali jeszcze przez długi czas, rozmawiając z Jezusem w swoim sercu. Starsi ludzie pamiętają jeszcze czasy, gdy po mszy nikt się nie spieszył, wszyscy trwali w modlitwie dziękczynnej. Anioły w tamtych czasach rzadziej płakały z powodu naszego zachowania. Nasze prababcie mówiły, że po komunii trzeba być jak Maryja w Betlejem, cichą, skupioną, adorującą dzieciątko w swoim sercu. One rozumiały, że przez kilkanaście minut po przyjęciu Eucharystii nosimy w sobie samego Boga i że to wymaga szczególnej czci. Ale nie wszystko jest powodem do smutku dla niebiańskich duchów. Anioł stróż płacze również łzami radości, gdy widzi, jak przygotowujesz się do komunii z prawdziwą miłością, gdy klękasz z wiarą, gdy przyjmujesz Chrystusa z sercem otwartym i wdzięcznym. Kiedy po komunii trwasz w modlitwie, rozmawiając z Jezusem, anioł stróż śpiewa z radości. Gdy składasz Mu swoje troski, swoje intencje, swoje dziękczynienie, anioł niesie te modlitwy prosto przed tron Boży, jak drogocenny dar. Święta Faustyna opisuje w dzienniczku, jak po jednej z komunii widziała swojego anioła stróża śpiewającego pieśń tak piękną, że wszystkie inne anioły w niebie zatrzymały się, by jej słuchać. To była pieśń dziękczynna za godną komunię jego podopiecznej. Anioł raduje się też, gdy przed komunią idziesz do spowiedzi, gdy oczyszczasz swoje sumienie, gdy przebaczasz tym, którzy cię skrzywdzili.
Widzi, jak przygotowujesz swoje serce na mieszkanie dla Króla Królów i jego radość jest tak wielka, że promieniuje na cały Kościół. Każda łza pokuty, którą wylewasz przed komunią, jest dla anioła stróża drogocenną perłą. Każdy akt przebaczenia, każda modlitwa przygotowawcza, każdy moment skupienia, wszystko to sprawia, że anioł śpiewa z radości. Pamiętaj, że twój anioł stróż kocha cię bezgranicznie i pragnie tylko twojego zbawienia. Jego łzy bólu to nie oskarżenie, ale wołanie miłości. On wie, do czego jesteś powołany. Wie, jaką radość może ci dać właściwie przyjęta Eucharystia. Dawni Polacy mawiali, jak się do komunii zbierasz, tak anioł z tobą się cieszy albo płacze. Ta ludowa mądrość zawierała głęboką prawdę teologiczną. Nasze podejście do Eucharystii ma bezpośredni wpływ na świat duchowy. Kiedy następnym razem będziesz przystępował do komunii, pomyśl o swoim aniele stróżu. Przygotuj swoje serce tak, żeby on mógł śpiewać z radości, a nie płakać z bólu. Poproś go o pomoc w godnym przyjęciu Chrystusa. On czeka tylko na twoje wezwanie. Każda komunia to możliwość sprawienia radości niebu albo smutku. Wybór należy do ciebie. Anioł stróż będzie z tobą, niezależnie od twojej decyzji, ale jego łzy mogą być łzami bólu lub łzami szczęścia. Od ciebie zależy, które będą płynąć. Niech każda twoja komunia będzie źródłem radości dla twojego anioła stróża. Niech każde spotkanie z eucharystycznym Jezusem będzie prawdziwym zjednoczeniem dwóch serc, twojego i Jego. Niech anioł nigdy nie musi płakać nad twoją obojętnością, ale niech śpiewa z radości nad twoją miłością. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy zawsze z wielką czcią i miłością przystępowali do Najświętszej Eucharystii, żeby nasze serca były godnymi mieszkaniami dla Twojego Syna, a nasi aniołowie stróże mogli śpiewać z radości nad naszą pobożnością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.